Zawsze ksiądz Strafankowski, który uczył mnie grać na pianinie, powtarzał, że Pan Bóg jest najwybitniejszym muzykiem świata. Kiedy byłem w liceum, denerwowało mnie, kiedy księża odpowiadali, że powołanie do kapłaństwa jest tajemnicą. I dzisiaj chyba też powiedziałbym, że to jest tajemnica. Tajemnica w tym, że to Pan Bóg wybiera, kogo chce. To jest tajemnica. Dlatego, że przez te sześć lat w seminarium miałem wielu kolegów o wiele mądrzejszych, bystrych, zdolnych. Doszli do wniosku, że to nie jest ich droga. Więc czemu ja, słaby grzesznik, mam być księdzem? To jest, powoła- to jest tajemnica. Natomiast y, y, patrząc na całe moje życie, no widzę, wiecie, że, że w wielu sytuacjach Pan Bóg działał. W wielu sytuacjach tak Pan Bóg prowadził, y, że trzeba było wstąpić do seminarium i, i to jest tajemnica i dar.
Jakim diakon chce być księdzem?
Księdzem na maksa. <laughs> Kiedyś mówię, mówię jednemu księdzu, że chcę być księdzem na maksa, chwycił się za głowę, co to znaczy?
Co to znaczy?
No porządnym księdzem, takim jaki sobie wymarzyłem. Spotkałem wielu wspaniałych kapłanów, czy tu w Zielonej Wsi, czy w Radziądzu, kiedy byłem organistą, w Miejskiej Górce, w Rawiczu. Teraz spotykam <clears throat> na co dzień wspaniałych księży. No i wiele takich pozytywnych przykładów chciałbym, chciałbym naśladować, naśladować. A mam też jakieś takie swoje pomysły, które będę wcielał w życie.
Jakieś zdradzanie tajemnicy? Co to za pomysły?
Na pewno właśnie takie też związane z mass mediami, <laughs> dlatego tutaj dzisiaj <laughs> rozmawiamy też. Tutaj prowadzimy w Zielonej Wsi takiego bloga, stronę, Face'a, robimy transmisję. Nowa ewangelizacja. Ja kiedyś chciałem być misjonarzem. Chciałem wyjechać na misję, ale widzę, że tu w Polsce, w Wielkopolsce można misjonować, nie? Także, także to mnie bardzo, bardzo kręci.
Tym bardziej, że coraz mniej ludzi chodzi do kościoła.
No właśnie, ja wiem, mam też świadomość tego, że po naszej rozmowie, jakby to się ukazało na Rawicz dwadzieścia cztery, mogą być różne komentarze. No to jest w dzisiejszym świecie całkiem normalne. Ale taką przyczyną, myślę, tego, czemu ludzie gdzieś tam krytykują Kościół, czemu odchodzą od Kościoła, To, to jest może też to, że ludzie nie znają Kościoła. Wiecie, ostatnio y, dyskutuję z takim młodym człowiekiem, który jest ateistą, agnostykiem, Bóg wie jakim. <laughs> Natomiast on, on mi napisał w wiadomości, że posługa księży, sióstr zakonnych to w dzisiejszym świecie jest bez sensu. W tym momencie, kiedy, kiedy on do mnie pisał, byłem u takich sióstr Józefitek, koło Kobierzyc, Wierzbice. One tam, jest około dwudziestu sióstr, prowadzą taki dom dla chorych dzieci. Dzieci, które zostały oddane przez rodziców, często z rodzin patologicznych. Te dzieci są chore. Wziąłem cukierki, wziąłem jakiś tam instrument, pograliśmy. Kilka zdjęć zrobiłem z tymi dziećmi i wysłałem mu. I mu mówię, chłopie, weź tym dzieciom powiedz, że posługa sióstr zakonnych, posługa księży jest bez sensu. Nie? Powiedz tym ludziom w hospicjum, którzy czekają na Komunię Świętą, na jedyny sens ich życia teraz, ostateczny sens życia, zbawienie, powiedz im, że posługa kapelana jest bez sensu. Więc to jest jedna rzecz, natomiast ludzie nie znają Kościoła. Dyskutuję z ludźmi, prowadzimy różne tam polemiki i wychodzi jedna zasadnicza sprawa. Ludzie nie znają Kościoła. Jak wiele dobrego Kościół robi, jak wiele dobrego robi Caritas, księża na parafiach. Ja wiem, że co jakiś czas gdzieś tam słychać też w mediach o różnych przypadkach. Natomiast ich jest mało. Mało się mówi o tych pozytywach dzisiaj, nie? No jakiś czas temu ksiądz rektor wysłał mnie na taki kurs języka migowego. Ponad dwa i pół tygodnia tam spędziłem. <laughs> Łatwo nie było. Dużo nauki, dużo kucia. Ale przyniosło to bardzo dobre owoce, efekty. Już w jakimś stopniu mógłbym odprawić mszę świętą. W Poznaniu na Śródce jest taki ośrodek i taki kościół, w którym osoby głuchonieme się gromadzą. I tam kilka razy głosiłem kazania, prowadziłem nabożeństwa. Bardzo to lubię. Jest to też przydatne w wielu sytuacjach. Widać, że te osoby są otwarte na kapłanów, potrzebują księży właśnie, którzy znają ich język, są bardzo takie oddane, po prostu kochane. Więc cieszę się, że Pan Bóg też dał mi taki dar, w którym mogę robić coś dodatkowego dla Kościoła. Też może pokażę szczęść Boże, jak jest, żeby Rawiczaki, państwo, znaczy ludzie z Rawicza się nauczyli właśnie. Szczęść Boże. Szczęście to się tak gładzi, więc po ręce, a Bóg to literką B tak się pokazuje, czyli szczęść Boże.